Dzień dobry, Jan Piński i Tomek Szwejgiert, były wieloletni współpracownik wywiadu, później Centralnego Biura Antykorupcyjnego, a od kilku lat dziennikarz. Dziś porozmawiamy o tym, że Kaczyński będzie ślepy, głuchy po tym, jak zacznie tracić on i jego najbliższe otoczenie poświadczenie bezpieczeństwa. Co to jest poświadczenie bezpieczeństwa? Jest to certyfikat, który wydają służby specjalne. Zwykle, jeżeli chodzi o większość ludzi, jest to Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Certyfikat, który jest taką rękojmią, że dana osoba spełnia wymogi otrzymywania dostępu do tajemnic państwowych. W Polsce w tej chwili taki certyfikat powinien być odebrany z urzędu niemalże Mariuszowi Kamińskiemu i Maciejowi Wąsikowi, ponieważ są skazani przez sąd pierwszej instancji na 3 lata bezwzględnego więzienia, co samo w sobie jest przesłanką bezwzględną do odebrania poświadczeń bezpieczeństwa. To, że oni tego poświadczenia bezpieczeństwa nie mają odebranego, no to będzie poważny zarzut dyscyplinarny do ludzi, którzy odpowiadają za przyznawanie poświadczeń, bo powinni byli po decyzji Sądu Najwyższego, że ułaskawienie jest nieważne, powinni byli natychmiast wszcząć procedurę odebrania im poświadczenia bezpieczeństwa. W ten sposób na przykład zmuszono, bezprawnie odbierając mu poświadczenie bezpieczeństwa, Pawła Wojtunika do ustąpienia z funkcji szefa CBA. Po prostu, bo odbierając mu poświadczenie bezpieczeństwa, czynią jego funkcję po prostu jego osobę niezdolną do piastowania tej funkcji, ponieważ nie może przeczytać żadnych dokumentów, które do niego trafiają. Więc to jest taki sposób po prostu wykończenia człowieka na stanowisku. No to jest też uniemożliwienie zarabiania w niektórych instytucjach prywatnych, które wymagają też takiego poświadczenia bezpieczeństwa. Więc na pewno Wąsik, na pewno Kamiński, na pewno Jarosław Kaczyński zaraz, jak zostaną wszczęte sprawy, w których będzie miał zarzuty, a tych spraw jest naprawdę od groma. Na pewno Janusz Cieszyński, były minister cyfryzacji, to za sprawę. W zasadzie to możemy wymienić jedną osobę, która na pewno nie zostanie odebrana, której na pewno nie zostanie z PiSu odebrane poświadczenie.
Janka Dowcip, tak?
Tak, dowcip, to jest prawda. No, Daniel Obajtek nie straci poświadczenia bezpieczeństwa, bo drodzy Państwo, Daniel Obajtek nie ryzykował i nigdy nie występował o poświadczenie bezpieczeństwa, ponieważ uznał, że nie ma w Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego odważnej osoby, która by mu to poświadczenie bezpieczeństwa wydała. Ponieważ wiele osób chciało go zastąpić na funkcji prezesa PKN Orlen, to brak takiego poświadczenia bezpieczeństwa, odmowa wydania byłaby samoistną przesłanką do tego, żeby wymusić jego ustąpienie. W związku z tym Obajtek po prostu nie pytał się. Mnie to osobiście przypominało słynny żarcik, jak do rabina, gładko ogolonego rabina, przychodzi Żyd bogobojny i pyta się, tak w zasadzie oczekując od razu odpowiedzi, czy może się ogolić. No i gładko ogolony rabin mówi mu, nie synu, ale wyraźnie tutaj Talmud mówi, że nie można dotykać tam ostrzem twarzy, więc absolutnie nie. No i on ten nie wytrzymuje, rabi, ale wy jesteście gładko ogoleni. No co rabin? Rabin to nauczyciel w hebrajskim, to jest taki coś w rodzaju, ktoś w rodzaju księdza odpowiada, widzisz synu, ja nikogo o to nie pytałem. I drodzy Państwo, po prostu Obajtek, wiedząc jaka może być odpowiedź, po prostu wolał nikogo nie zapytać. Natomiast wszystkim innym brak tego poświadczenia bezpieczeństwa będzie doskwierał nie tylko prestiżowo. No oczywiście, że żadne komisje nie będą wchodziły w rachubę. Stąd oni też mogą mieć problemy, naprawdę wyraźne problemy ze skompletowaniem jakiegoś zespołu ludzi. W zasadzie no, prościej byłoby wymieniać, chyba szukać tych, którzy nie będą mieli kłopotów z poświadczeniem bezpieczeństwa, chociaż możemy nie znać wszystkich spraw. Kto poza tymi i może więcej, wyjaśnij Państwu, dlaczego to jest takie bolesne dla ludzi, bo to twój temat, Tomku, ty żeś to.
Szanowni Państwo, służby, jak widzicie, jeszcze przed zmianami już przełożyły wajchę. Zwróćcie Państwo uwagę na materiał w money.pl i gdzie możemy przeczytać. ABW odmawia Orlenowi negatywna opinia służb w sprawie małego atomu. Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego ponownie wydała negatywną opinię dla atomowej spółki Orlenu i Michała Sołowowa. Orlen Synthos Green Energy. Nie wiadomo dlaczego, gdyż dokument jest tajny. No to mówię Państwu, że między innymi dlatego, że nie ma poświadczenia <laughs> Obajtek bezpieczeństwa, bo już nikt tam nie będzie tym ryzykował. ABW wydała negatywną opinię dla atomowej spółki Orlenu i Michała Sołowowa. To jeden z wielu formalnych wymogów, by inwestować w atom w Polsce. I to, szanowni Państwo, już no pan Sołowow rozumie, że jednak nie postawił na tego konia. No poradzi sobie. Natomiast dlaczego tak ważne są te poświadczenia bezpieczeństwa? Przecież większość ludzi ze służb, większość ludzi związanych z PiS-em na tych eksponowanych stanowiskach, tych powiedzmy w tej drugiej linii, gdzie się jeszcze uchowają albo gdzie chcą zostać, bo tak z reguły było, tam są wymagane poświadczenia bezpieczeństwa. Jeżeli będą nowe służby specjalne i powinny te służby specjalne zająć się wszystkimi poświadczeniami bezpieczeństwa, to jest ciężka praca, ale powinny się zająć i powinny wydać je jeszcze raz, bo tutaj było różne rzeczy. Po prostu stare powinny mieć jakąś karencję i być wydane nowe. Szanowni Państwo, żeby nie było, że en bloc się wszystkim zabiera. I to jest naprawdę skuteczna, skuteczna broń, żeby państwo funkcjonowało w sposób normalny. I tutaj jest powód, do tego, żeby sprawdzać ludzi, bo każdy, kto chce ubiegać się o jakąś funkcję, gdzie taki certyfikat jest potrzebny, siłą rzeczy zgadza się na to, żeby był sprawdzany. To jest bardzo prosta metoda. Wiem, że zaraz będziecie kląć i wam też, pisowcy, to za to, co my z Jankiem mówimy, ale to nie tylko nasz pomysł, tutaj wszyscy o tym wiedzą. Wiecie Państwo, no ja na przykład uważam, że teraz po tych skandalicznych działaniach tej Komisja Ruska do złapania Tuska, no to powinni zabrać panu Cenckiewiczowi, czy powinni przynajmniej wdrożyć postępowanie o cofnięcie certyfikatu bezpieczeństwa panu Cenckiewiczowi, członkom tej komisji, no bo tam się znalazły takie rzeczy i takie różne bzdury i są bardzo poważne podejrzenia o ujawnienie tajemnicy państwowej, że trzeba wdrożyć taką procedurę. No spodziewam się, że to będzie bardzo poważny kłopot. No, do części dokumentów już nie będzie dostępu. To będzie duży, duży problem z funkcjonowaniem. A tak naprawdę w każdej dziedzinie państwa opanowanej przez PiS, a PiS to opanował, w służbach, w policji, w Ministerstwie Spraw Zagranicznych, w spółkach Skarbu Państwa, w urzędach państwowych, wszędzie potrzebne są certyfikaty, wszędzie są potrzebne poświadczenia bezpieczeństwa i to na bardzo różnym, bardzo różne, czyli od poufnego do kosmich NATO. Także już wystarczy, że ktoś ma dopuszczenie do informacji poufnych. Procedura jest zbliżona. I to już uniemożliwia ewentualnie mu dalej zajmowanie danego stanowiska. I nie stosowałbym rzeczywiście tak zwanej urawniłowki, ale po prostu bym to przejrzał. I z tego, co mówią wiewiórki, szykuje się właśnie tego typu działanie, no jak również szykuje się coś, co w służbach do tej pory jeszcze nie miało mieć miejsca, ale nie miało miejsca. Przejrzenie wszystkich enek, czyli tak zwanych etatów niejawnych. W różnych instytucjach państwowych i w różnych miejscach jest bardzo dużo funkcjonariuszy, żołnierzy na tak zwanych etatach niejawnych. I te etaty powinny być przez służby przejrzane i będą, czy jest celowość trzymania kogoś w jakimś miejscu. Janek ostatnio powiedział o takiej bardzo ważnej rzeczy, która nie umknęła uwadze zainteresowanych, o jednym Bankowcu, który długo był na etacie niejawnym i pomimo tego, że no, w tej chwili jest problem, bo brakuje pieniędzy na przykład w ABW na odprawy dla funkcjonariuszy, którzy odchodzą. A pan bankowiec, będąc na NC, te pieniądze się znalazły.
Znaczy on najpierw wycofał się z Entki, a potem poszedł do 31 grudnia. I drodzy Państwo, to było wielkie osiągnięcie, bo była pani, która była panią dyrektor, która miała w swoim CV spacyfikowanie dwóch tematów dla władzy. Za oba te tematy będzie miała bardzo poważne problemy. Pierwszy temat to są wybory kopertowe pani dyrektor, a drugi temat to jest laptop ministra Dworczyka. Przepraszam, polecenie sobie w H i trzy kropki, czyli ogłoszenie, że laptop ministra Dworczyka zaginął po to, żeby w ten sposób uniemożliwić postawienie zarzutów Dworczykowi, bo to jest dowód numer jeden przeciwko niemu. Dowód tego, że prowadził korespondencję służbową z serwera WP.pl, to jest raz, i dwa, no, brak zachowania jakichkolwiek procedur bezpieczeństwa. Mamy pewne zmartwienie, dlatego że pan Dworczyk tylko i wyłącznie użytkował swoje konto, a przecież oryginał tego konta jest na serwisie wp.pl. Już nie wspominając, że były też już cyfrowe kopie nośników wykonane. Więc tak naprawdę jest to pewne utrudnienie. Są to też próby wymazania materiałów, które zostały przyjęte przez służby przy okazji badania laptopu Dworczyka. Natomiast sama sprawa znowu zrobiona w taki sposób, że a nuż widelec ktoś nie będzie chciał się nad nią pochylić. To jest tak, jak my opowiadamy historię pana Łojanta, czyli protegowanego pana Mariusza Kamińskiego od wspólnych wódek, który w 2016 roku otrzymał poświadczenie bezpieczeństwa z puli szefa, z decyzją szefa Piotra Pogonowskiego, zamiast być poddanym weryfikacji, bo chciał być pełnomocnikiem odnośnie informacji niejawnych, tylko takiemu pełnomocnikowi certyfikat wydaje SKW. On przyszedł z SKW i tam to tak go bardzo lubili, że zaczęli domagać się jego papierów z leczenia alkoholizmu. I teraz czy by te papiery wydano, czy by ich nie wydano, decyzja mogłaby być tylko jedna. Człowiek, który się leczy alkoholowo, jest czynnym, albo zawsze się jeszcze, jest po prostu jest chory na chorobę alkoholową, nie spełnia podstawowej definicji wiarygodności. To notabene, powiem Państwu, to też można dołożyć naszej wierchuszce. Ja przypominam, że słynny incydent, w którym incydent granatnikowy z granatnikiem, który towarzysz granatników, tak dostał tą ksywę, mówimy o Jarosławie Szymczyku odchodzącym w tym tygodniu komendancie głównym policji, to my ujawniliśmy, że na miejscu zdarzenia był Maciej Wąsik. Maciej Wąsik do tej pory nie odpowiedział na nasze pytania, nie ustosunkował się w żaden sposób, nie padło właśnie sakramentalne był, nie był, co on tam robił. Natomiast ujawniono już, że na miejscu zabezpieczono butelki z alkoholem. Wiecie Państwo, granatnik jedno i to uwaga, nie jeden, ale trzy. Jeden w kwiatki. Wiecie Państwo, do nas są pretensje, że my prowadzimy kabaret z Tomkiem o poważnych sprawach, natomiast powiem tak, to nie myśmy zaczęli. Wiecie Państwo, jak można poważnie przedstawić historię, w której bierze udział komendant główny policji, wiceminister spraw wewnętrznych i w jednej osobie zastępca szefa koordynatora do spraw służb specjalnych Maciej Wąsik, trzy granatniki, z czego jeden rzekomo zużyty albo zużyty, dwa inne przyniesione tam jakieś policyjne granatniki, dużo alkoholu i jeden granatnik w kwiatki. I proszę mi powiedzieć, ale nie, proszę mi, ale poczekaj, rezumé jest takie, proszę mi opowiedzieć, jak my możemy tą historię opowiedzieć poważnie.
Wiesz, Janku, jest problem i ty to zauważyłeś, ale wiesz, ja mówię o czymś jeszcze, co jest niezwykle istotne. Wiecie Państwo, tam również według wiewiórek był granatnik polski, nie tylko granatniki ukraińskie. I jeżeli okaże się, że wystrzelił granatnik polski, to ten cały cyrk, który urządził Kamiński i który urządził Wąsik na użytek Szymczyka, czy na własny użytek z zaatakowaniem ludzi z Ukrainy, no to po prostu będzie z tego kosmiczna awantura. I tutaj trzeba dokładnie określić, który był wystrzelony, bo no, wiewiórki mówią, że to był polski wystrzelony. I to jest bardzo poważny, bardzo poważny kłopot. Ale o czym ja jeszcze mówię o tych dopuszczeniach do informacji niejawnych? Szanowni Państwo, tutaj przecież cała kancelaria pana prezydenta, ludzie posiadają dopuszczenie do informacji niejawnych. Pan prezydent nie ma tutaj prawa weta, nie ma tutaj prawa do tego, żeby w jakiś sposób na to wpływać. Jeżeli służby uznają, że ktoś nie może mieć dopuszczenia do informacji niejawnych, to on ich po prostu mieć nie może. To sąd, inne rzeczy, ale w tym czasie w zasadzie nie może funkcjonować.
Ja rozumiem, zwracam takim, no posłowie w zasadzie obligatoryjnie mają dopuszczenie do informacji niejawnych, mają przeszkolenie, ale szanowni państwo, ale jeżeli służby zauważą i służby dadzą sygnał, że ktoś no, posługuje się informacjami niejawnymi w sposób taki, że zagraża do bezpieczeństwu, no to tutaj już też się robi kłopot. To jest naprawdę, wiecie państwo, zwierzęta trzeba karmić tym, co lubią i tym, co jedzą. Teraz no, trzeba tak działać i tak funkcjonować rzeczywiście. I to nie chodzi o jakiś odwet. Polska jest zinfiltrowana przez rosyjskie służby. To jest jedna z najważniejszych czynności, żeby poodsuwać od możliwości penetracji naszych niezwykle ważnych instytucji, ważnych spółek, w których są ci ludzie, od informacji, od uzyskiwania informacji, ewentualnego świadomego, nieświadomego przekazywania ich służbom przeciwników. Od tego trzeba zacząć. No kiedyś to trzeba zrobić. Ja rozumiem, że trzeba bardzo rozbudować te działy dotyczące, które zajmują się wydawaniem tych certyfikatów bezpieczeństwa, poświadczeń bezpieczeństwa. Trzeba to zrobić. Trzeba po prostu unieważnić stare i zacząć robić nowe. To już tyle. No, mam nadzieję, że pan minister Siemoniak już pewnie też się nad tym zastanawia.
A ja, drodzy Państwo, polecam Zemsta syna Napoleona. To jest, drodzy Państwo, temat okładkowy historii bez cenzury. Najnowszy numer. Jak wiadomo, w kinach jest głośna produkcja Ridleya Scotta, ale tam nie ma wątków polskich. Nie ma, chociaż tak naprawdę można powiedzieć, że Polska była straconą szansą Napoleona. Gdyby nie to, że jego cała inwazja roku 1812 na Rosję była podyktowana chęcią zawarcia pokoju i kompromisu z carem rosyjskim, to mogłaby ta historia zupełnie inaczej wyglądać. Tylko że Napoleon nie decydował się na wskrzeszenie Polski, ponieważ uważał, że wskrzeszenie Polski z nazwą Polska, z granicami polskimi doprowadziłoby do tego, że nigdy już nie byłby w stanie dogadać się z Napoleonem. On miał straszny kompleks parweniuszy. Był po prostu korsykańskim zubożałym szlachciurą, który po prostu dorwał się samodzielnie do tronów cesarzy i strasznie łaknął, żeby go tam drapali za uchem. Drodzy Państwo, coś jak Jarosław Kaczyński łaszący się do Putina. Tylko nie ten format co Napoleon, no, żeby było jasne. Natomiast zemsta syna Napoleona, Aleksander Walewski odpłacił Rosji za ojca, czyli piękna historia zemsty, wojna krymska, połowa XIX wieku, ale oprócz tego dużo ciekawych tekstów w numerze.
O tym, jak o cerkiewnym łbie do interesów, o pewnym odłamie prawosławnych, który zadziwiał swoją przedsiębiorczością. Drodzy Państwo, a także skok na królewski skarbiec Polaków. Kto i w jaki sposób ukradł polskie insygnia koronacyjne. Drodzy Państwo, historia bez cenzury, w dobrych empikach, w dobrych kioskach, bo warto czytać historię. Państwo, jak czytacie, to piszecie do nas, że gdyby tak uczyli w szkole, to byście się uczyli historii. No właśnie problem właśnie w tym jest, że historia jest jednym z tych przedmiotów, które są obrzydzane w szkole zamiast, chociaż są naprawdę najciekawszym przedmiotem, to są najciekawsze historie. Nie ma ciekawszych rzeczy do opowiadania niż ciekawe historie z życia ludzi, a ja zawsze tłumaczę między innymi swoim dzieciom, że lepiej się uczyć na cudzych błędach niż na własnych. Tomku.
Wąsik, co spowodowało się? Teraz znowu do ciebie, pulpecie czerwony. Posłuchaj, zobacz, 2 dni temu mówiłem o tym, co wydarzyło się na jednym z komisariatów, gdzie na Pomorzu, gdzie pani policjantka, przystępując do służby, oddała niekontrolowany strzał z broni. No to młoda policjantka, prawda? Teraz dowiadujemy się, wystrzał na komisariacie w Radomiu. Kolejny, i to już doświadczony funkcjonariusz strzelił z broni służbowej. Też to jest wypadek, naprawdę wypadek na komisariacie w Radomiu. Wiesz, co tutaj wychodzi? To wychodzi to, zobacz, że zarówno i młoda policjantka, i policjant z takim stażem, z doświadczeniem popełniają takie kardynalne błędy, bo nie ma szkoleń. Zupełnie inaczej policja funkcjonuje i wtedy dzieją się takie rzeczy. No pomyśl sobie, dwa takie przypadki w tak krótkim czasie. Ten przypadek dotyczący złamania procedur, bo to jest tragedia wielka, ale złamania procedur wtedy, kiedy zostało zastrzelonych tych dwóch policjantów. No przecież tego jest mnóstwo. Żeście tak spieprzyli policję. Tak żeście zrobili. Tych ludzi trzeba inaczej szkolić. Ci ludzie muszą zupełnie inaczej funkcjonować, bo w końcu wychodzą te rzeczy, które nie zostały przez was przez 8 lat wpajane tym ludziom. Już Samo to, żeście obniżyli kryteria przyjmowania do policji, ale to jest druga sprawa, ale zobaczcie Państwo, że te wydarzenia dotyczą doświadczonych funkcjonariuszy. Czyli ci funkcjonariusze, mówiąc brzydko, wy żeście ich zepsuli. Po prostu żeście ich popsuli. Mam nadzieję, że dadzą się jeszcze naprawić. Jak już was nie będzie. A już was prawie nie ma. Tylko tyle.
A ja, drodzy Państwo, taki początek materiałów o tym, o początku zła w Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, tego zła, które zaczęło się tam. Oczywiście to nie była idealna formacja, kiedy w 2015 roku wylądowali tam pisowcy. Jak się okazywało, nawet nie tyle wylądowali, co się ujawniły. Patrz, pan pułkownik Jacek Gawryszewski, który zachował swoje stanowisko praktycznie w niezmienionej formie jako zaufany człowiek Mariusza Kamińskiego. Bardzo bym polecił następcom prześledzić aktywność pana pułkownika Gawryszewskiego w końcowych latach rządów Platformy od 2013 roku, ze szczególnym uwzględnieniem dwóch śledztw dotyczącego Amber Goldu i działań Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, kto je polecił zatrzymać w pewnym momencie i dlaczego, a także dlaczego Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego wykazała się rażącą nieskutecznością w ściganiu prawdziwych winowajców afery taśmowej w latach 2014-2015. Ale jesteśmy w roku 2016, kiedy pojawiają się tam już zaciężne siły pisowskie i agencja zostaje zmieniona w takie siłą rzeczy mniej zaufane siły bezpieki PiSu, mniej zaufane, bo zawierające pracowników, którzy tam przychodzili od 1990 roku, czyli krótko mówiąc wiele ekip, wielu ludzi, różne pochodzenie, różne poglądy, wszystkich nie da rady wyrzucić, chociaż będą próbować czyścić te szeregi przez wiele, wiele lat, przez te 8 lat. No i teraz uwaga, początkiem, grzechem takim numer jeden instytucjonalnym było powołanie Zespołu 50, nazywanym tak od decyzji z 19 lutego 2016 roku, w którym powołano Zespół do spraw analizy koordynacji oraz wypracowania rozwiązań w zakresie realizacji zadań technicznych ABW. Czyli po polsku Kamiński kazał wówczas zebrać grupę do spraw knucia i to jest na przykład ta słynna 50 zajmowała się między innymi mną, Tomkiem, koordynowaniem działań nielegalnych, bo także takich działań jak planowanie i realizacja przecinania opon. Moja ukochana realizacja to jest wykupywanie książki Tomasza Piątka w 2019 roku. Wiecie Państwo, to tylko ta informacja, już pomijam plany palenia drukarni naszej książki, w której mamy to, że ktoś w ogóle, wiecie Państwo, oni pewnie będą się, bo są świadkowie, oni się pewnie będą bronić, że to były żarty, ale wiecie Państwo, naprawdę pomysł, że ktoś może w budynku polskiej służby no, bezpieczeństwa państwa po prostu zajmować się w ogóle zajmować się książkami, które są pisane przez dziennikarzy na temat polityków, inwigilować, docierać do źródeł, zastraszać, ale pomysł, jeszcze raz pomysł, żeby zapobiec i wykupywać, żeby ograniczyć zasięg i dystrybucję książki Piątka, oni fizycznie wydawali z funduszu operacyjnego kasę i fizycznie ją skupowali tą książkę po prostu z księgarni. Wiecie Państwo,
Wiesz, aż dobrze, że Pogonowskiemu nie przyszło do głowy, żeby, wiesz, żeby TVN-u nie oglądać, to żeby skupić telewizory wszystkie, naprawdę. Bo żeby nikt nie oglądał, <laughs> naprawdę tak.
to jest dobre, tak, żeby,
Ale wiesz, odnośnie tego żartu, to ja ten żart dobrze przeżyłem, bo mnie kopali, ciągnęli po ziemi i się cieszyli w Lublinie, kiedy mnie do tego PODZ-u, do tej Izby Zatrzymań Policji 3 razy usiłowali mnie tam zostawić, to mówili mi, że książkę to chyba teraz wydacie w Izraelu, ha, ha, ha. Tak, tak, bo oni uważali, że tutaj wszystkie drukarnie się przestraszą. To między innymi dlatego to robili. Że książka nie będzie wydrukowana. No i tu książkę otrzymałem już w więzieniu, jak byłem. Zresztą pan sędzia Gąciarek zgodził się na to, żeby mi tą książkę przekazać. No bo pani prokurator dochodziła do wniosku. Janek wysłał mi do więzienia książkę.
że to grypsera jest.
Do pani prokurator, do tej pory pani prokurator jej nie dostarczyła. No, niech pani ma ten egzemplarz, dedykował pani Siwiec nie będę, ale bardzo proszę czytać. Już na podstawie tej książki powinna pani wszcząć parę śledztw. Naprawdę. No.
Szanowni Państwo, do zobaczenia.